Kiedy miałam jakieś siedem osiem lat, pewien mężczyzna wprowadził się do mojego sąsiedztwa. Miał około sześćdziesięciu lat i przyszedł mi się przedstawić. Miał na imię Tom i pochodził z Anglii. Był jedyną osobą w naszym sąsiedztwie, która mówiła po angielsku, więc zawsze próbował mówić coś w naszym języku. Na początku wydawał się całkiem miły. Pewnego dnia po szkole razem z moją przyjaciółką zobaczyłyśmy nową kawiarnię w naszej okolicy. Byłyśmy ciekawskie i chciałyśmy wiedzieć, jakie mają desery, więc zatrzymałyśmy się koło witryny i przyglądałyśmy się najróżniejszym słodyczom. Wtedy usłyszałyśmy czyjś głos. Cześć, dzieciaki. To był Tom z jego typowym brytyjskim akcentem. Po chwili dodał: wejdźcie do środka i wybierzcie coś sobie, na koszt firmy. Bez dłuższego namysłu weszłyśmy do środka i przez kolejne dwie godziny zajadałyśmy się przeróżnymi przekąskami. Potem przychodziłyśmy tam prawie każdego dnia po szkole. Bardzo polubiłyśmy wtedy Toma. Pewnego dnia poszłam do kawiarni, tak jak zawsze, ale z jakiegoś powodu czułam się bardzo niekomfortowo. Powodem tego było to, że w kawiarni Toma nie było w ogóle dorosłych, tylko same dzieci. Tom podszedł do mnie i powiedział: Hej, widziałam cię wczoraj z kotem. Lubisz koty? Odpowiedziałam, że tak, a on kontynuował rozmowę. Powiedział mi, że ma w domu osiem kotów i pokazał mi ich zdjęcia. Nagle jedno ze zdjęć mu wypadło i wylądowało na podłodze. Podniosłam je i zobaczyłam zdjęcie dziewczynki o blond włosach i zielonych oczach. Pomyślałam, że to może być jego wnuczka, ale to, co mi wtedy powiedział, było dla mnie dużym zaskoczeniem. Och, to moja żona. Mieszka teraz w Londynie. Byłam lekko zdezorientowana, ponieważ dziewczyna na zdjęciu była tylko dzieckiem. Na oko miała może czternaście lub piętnaście lat. Pomyślałam, że kłamie, więc wstałam i powiedziałam: Ach, zapomniałam. Moja mama na mnie czeka. Szybko wyszłam z kawiarni i wróciłam do domu. Kiedy dotarłam, szybko przytuliłam moją mamę. Następnego dnia, kiedy poszłam do szkoły, wszędzie roiło się od policjantów. Nie rozumiałam, co się dzieje. Wtedy jeden z policjantów podszedł do mnie i powiedział: Hej, dzieciaku, musisz iść z nami. Zadzwonił też po moich rodziców i wszyscy razem udaliśmy się na komisariat. Okazało się, że Tom został aresztowany. Na jego komputerze znaleziono materiały z małymi dziewczynkami, które zostały przez niego wykorzystane. Okłamał nas nawet ze swoim imieniem. Jego prawdziwe imię to Hardy.
To, co jednak jest dla mnie najstraszniejsze w tej historii, to to, co policjanci znaleźli po wejściu do sypialni tego mężczyzny. Na całej ścianie wisiały moje zdjęcia. Kiedy powiedzieli o tym moim rodzicom, byłam przerażona i wtedy zemdlałam. Policja aresztowała go i został zamknięty w więzieniu na parę lat. Teraz mam osiemnaście lat, ale dalej się boję. Z tego, co dowiedziałam się od moich sąsiadów, Hardin ma niedługo powrócić do naszego sąsiedztwa. Nie chcę wychodzić z domu i nawet nie wiem, co mam robić. Jeśli ktokolwiek ma jakąkolwiek radę, proszę, pomóżcie mi i doradźcie, co powinnam zrobić.